Dzień dobry, Kinga Wagner, witam w programie Tu jest Polska okiem artystów na portalu prawy.pl. Państwa i moim gościem jest dzisiaj Paweł Laśkiewicz, autor książki Wierszem Blizny.
Dzień dobry, witam ponownie.
Witamy Cię, Paweł. Jak się czujesz, powiedz?
Czuję się dobrze, nie tak jak na pierwszym spotkaniu, które było dla mnie trochę stresujące, ale dzisiaj, że tak powiem, ten stres ze mnie zszedł i ta sympatia, która tu jest, jest o wiele taka lepsza atmosfera.
Atmosfera. Mhm.
Także pozdrawiam i witam jeszcze raz serdecznie wszystkich.
My też Cię bardzo tutaj, bardzo Cię polubiliśmy. Twoje wiersze naprawdę są super. Cieszę się, że jesteś oczywiście w kolejnym już naszym odcinku. Będziemy dziś rozmawiać, Paweł, o reakcjach czytelników i planach Twoich na przyszłość. Tutaj, dobrze? Więc tak, powiedz nam, jakie reakcje czytelników były dla Ciebie najważniejsze?
Reakcje na tyle najważniejsze były dla mnie, że osoby, które słuchają moich wierszy, którzy zagłębiają się w temacie życia, które poruszam w książce, które poruszam we wszystkich wierszach, które piszę, spowodowały to, że dziś są bardzo zmotywowani. Dziś chcą żyć i dziś widzą tą lepszą stronę tego wszystkiego, swojego życia szczególnie, i daje im to takie lepsze możliwości, daje im tą taką nadzieję na ten lepszy dzień, na te lepsze jutro. Też wzbudzają we mnie na przykład te łzy, które widziałem nieraz w ludziach, dzięki którym też mnie to budowało, że dałem tą nadzieję ludziom, że potrafiłem w tych kilku wersach zmotywować kogoś do życia, które jest czasem bezwzględne wobec nas, ale mimo to potrafię w tych wierszach okazać to, że życie, jakie by nie było, jest jedno i jest tego warte. I my jesteśmy warci tego życia, żeby zawsze doceniać każdy, każdy dzień, który nas spotyka.
Dobrze, a czytelnicy jak reagują na Twoje wiersze? Jak myślisz?
Bardzo, bardzo emocjonalnie. To nawet to widzę, nawet to słyszę, czy czytam te wszystkie komentarze, które padają, w jaki sposób zwracają się do mnie, w jaki sposób też proszą, żebym pisał nadal, żebym nigdy nie tracił tej twórczości, bo moje wiersze powodują tą nadzieję, że człowiek zaczyna wierzyć, że pomimo tego, co było, ta cała przeszłość, która nas spotkała, daje możliwości na ten lepszy dzień, że możemy Bardzo starać się walczyć, bez względu na to, jak nas życie zagłębi źle, jak potrafi być ciężkie. I reakcje, które najbardziej to są takie właśnie emocjonalne, te łzy i ta nadzieja, którą ja daję od siebie wobec innych ludzi i oni z tego korzystają. To jest takie dla mnie też budujące, że mogę nadal pisać kolejne wiersze, chociaż jest ich dużo i nie ukrywam, że czasem już, że tak powiem, brakuje mi tych tematów, ale myślę, że jeżeli ktoś zawsze da mi tą swoją historię z życia, mogę napisać coś nowego. I to też bardzo dużo też ludzi się z moimi wierszami i historiami innych ludzi utożsamia, że to nie jest tak, że ktoś mi napisze historię i to jest historia tylko tej jednej osoby, bo nagle pojawia się osoba, że po prostu potrafi mi powiedzieć, że Jezu, tak jakbym widziała siebie, tak jakbym widział siebie, to jest ten moment życia, który właśnie przechodzę. Jezu, Paweł, ile Ty dajesz tych emocji, jaką Ty dajesz nadzieję. I to jest takie, bardzo mnie buduje, że nadal, nadal chcę pisać.
Rozumiem. Czy możesz tutaj zarecytować taki nam, a może zadedykować wiersz dla nas tutaj, dla naszego programu Tu jest Polska. Jaki ten wiersz by był? Co to miałby być za wiersz?
Myślę, że wiersz pod tytułem taki Życie jest cudem, który powstał, że tak powiem, niedawno. I jest on oczywiście na TikToku, jest on również na Facebooku, jest on w formie piosenki. Tak jak mówię, wiersze też konstruuję w formie piosenek, to jest Życie jest cudem, który opisuje samo słowo w sobie, samo to zdanie życie jest cudem.
Mhm.
Bez względu na to, jakie ono jest, to jest jednak cudem.
Czyli będziemy mogli sobie na TikToku odsłuchać ten wiersz.
Tak.
Życie jest cudem.
Cudem.
Kochani, trzeba jak najbardziej <laughs> zajrzeć tam tutaj na kanał naszego kolegi. A pod jakim nickiem głównie tam występujesz?
Blizną zaszyty jestem na YouTubie, a na TikToku jestem Blizna.
A, blizną zaszyty. Mhm. A na TikToku.
Ale też Blizną zaszyty, jak piszemy na TikToku, też się pojawi moje zdjęcie.
Zdjęcie. No, cieszymy się bardzo. Na pewno tutaj, kochani, zapraszamy Was to, żebyście oglądali i patrzyli tutaj no i czytali właśnie wiersze naszego Pawła. Czy planujesz i co planujesz przede wszystkim? Jakie masz plany na przyszłość?
Planuję na pewno wydać kolejną książkę i to będzie książka, jeszcze nikt nie zna tytułu, ale powiem to teraz. Będzie nazwa miała książka Z serca blizny, prawdziwe historie. Czyli historie moje, historie innych, które miałem okazję przeczytać, napisać wobec tego wiersze. Planuję też spróbować przynajmniej pójść w wokal, czyli zaśpiewać to w mojej wersji, a czy się uda? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że są osoby, które wierzą w to, że
A może byś nam zdradził, czy masz już jakieś konkretne propozycje?
tak, tak. To znaczy jest osoba akurat z Warszawy, która gdzieś próbuje, żebym spróbował wybrać studio, nagrał piosenkę.
Współpracy.
Jest wiersz taki, to jest wiersz Motyl. To jest taki główny wiersz, który bardzo dużo słuchaczy popierają ten wiersz, którzy właśnie widzą w tym wierszu bardzo dużo pozytywu, dużo wartości.
Dużą wartość.
I to będzie taki wiersz, który będzie pierwszym wierszem, który będę próbował wykonać w formie muzykalnej, muzycznej.
Muzycznej. Czekamy w takim razie, słuchajcie, kochani, czekamy na wiersz Blizny, Motyl, w wykonaniu oczywiście muzycznym, w studio. Będziemy czekać na Twoją twórczość. Powiedz nam jeszcze, czy Ty ogólnie zajmujesz się tylko pisaniem wierszy, czy tylko, czy robisz całkiem jeszcze coś?
Nie, jestem normalnym pracownikiem, pracuję też fizycznie, jestem pracownikiem huty stali. Pracuję przy produkcji szyn kolejowych.
To poważne jest, to poważny jakiś zawód.
No, nie będę rozwijał.
Tak.
Także to też mam swoje życie prywatne oczywiście.
Tak.
Nie mam dzieci, nie mam dziewczyny, ale to co żyję tak, jak myślę, że każdy człowiek. Przynajmniej staram się to życie w jakiś sposób prowadzić normalnie. Żyję może nie z dnia na dzień, ale po prostu żyję i tak jak każdy inny.
I po prostu żyjesz.
A to, że piszę wiersze,
Mhm. Że potrafisz łączyć te dwie rzeczy, prawda? To też jest bardzo twórcze i ciekawe, że możesz właśnie połączyć życie zawodowe z takim życiem artystycznym, twórczym.
tak. Nie ukrywam, że zajmuje to bardzo, bardzo dużo czasu. Jest to też gdzieś tam bardzo zmęczenie też psychiczne, takie pisanie wierszy, bo nie ukrywam, że na początku, gdy zaczynałem w ogóle pisać wiersze, to trwało to dosyć długo. Potrafiłem wiersz pisać po 5-6 godzin. Dziś mi to zajmuje dosłownie chwilę, ale mam słowniki. Czasem nie używam słów, których sam nie rozumiem i muszę zagłębić, że tak powiem, się do słownika, żeby wiedzieć, co to słowo znaczy. Także rozwijam cały czas swój język, który na początku był naprawdę mega, mega ubogi, <laughs> a dzisiaj jest dosyć taki bardzo, jak to powiedzieć, bogatszy.
Bogatszy. Mhm. Dobrze, posłuchaj, mam nadzieję, że jak wydasz kolejną swoją tutaj książkę, będziesz tutaj, odwiedzisz nas jeszcze w naszym programie.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Tak. Także czekamy z niecierpliwością na tą Twoją książkę kolejną. I dziękujemy Tobie, że tutaj przyjąłeś nasze zaproszenie i wystąpiłeś w naszym programie. Państwa i moim gościem był Paweł Laśkiewicz.
Dziękuję wszystkim, wszystkich pozdrawiam serdecznie i Szanujcie życie, szanujcie innych, szanujcie to, co was otacza. Wszystkiego dobrego i do widzenia.
Dziękujemy ślicznie. Bądźcie z nami, subskrybujcie nasz kanał na prawy.pl. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.